Siemano ziomeczki, z tej strony Marce i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj jest ze mną pani Grażyna. <laughs> Mówiła mi przed odcinkiem, że jest... Ale tak naprawdę to też jest, jest ona jest do wzięcia. Kazała mi to powiedzieć i to jest ona. O tu. No pokaż się! O. No kucnij! O, o, no, widać. No to to jest ona. Sprint mi się wyłączył oczywiście, bo po co miałbym mieć sprinta na pierwszym bloczku? Ha! Jakim cudem? Ja na serio tylko na farcie to przeskakuję. To było już słabe. To było słabe jak nasza pani Grażyna ze szkoły, nie ta, z którą nagrywam. Co? <laughs> Ja idź mi stąd! Idź mi tutaj na sam początek teraz, ja się tam nie dogonię. Chwila, w ogóle jest tu jakiś checkpoint? W ogóle to jest easy one. Easy five raczej. Sorry. Serio nie ma... O, jest checkpoint! Ale bardzo daleko, ja tego... Pamiętam, że ja tego nie lubię. Czy tam jest jeszcze jakieś? Nie ma. Pamiętam, że tego parkura nie lubiłem. Z zmieniamy parkura? Eee. Dobra, jak w pięciu minutach nie przeskoczę, bo ona pewnie już dawno to przeskoczy, jak ja będę dopiero przy pierwszym checkpoincie. To jest blisko końca. To wtedy kończymy nagrywanie. No, eee, sorry, zmieniamy arenę. O, ma nick patruj... Fuck. Idź mi zaraz na ten klocek. Dobra, ona ma nick Patrusia tylko dlatego, że chce robić innych. A tak naprawdę to jest Grażyna. Wcale nic nie pisałam na czacie. <laughs> Wcale nic.
Chodź mi zaraz tu! I pokaż mi krok po kroku, jak to zrobić, byłem już... <laughs> Jak spadła! Taki ostatni skok i na sam początek. Ale przynajmniej ma tego checkpointa. Ej, chwila, ciekawe, czy ta komenda tu działa. Nie, nie działa. Ja też miałem z tym problem na in, na no ej, na tej ostatniej z łatwego. I to jest poziom piąta mapka. Potwierdzam. Zmieniamy mapkę? Jak ty to skończysz, to zmieniamy mapkę. Dobra, ja przynajmniej postaram coś tam zrobić się do tej piątej minuty nagrania. Jeszcze pół minut mam. Jak za pół minuty dojdę tam, to będzie mega. Postaram się to zrobić. Te łatwe są akurat najtrudniejsze tutaj. U. Jak blisko. Jak, jak mi się uda, jak się, jak teraz spadnę się w nerwie. Jest, jest, jest. Strzelcja, kibicuj mi. Tak blisko, jednak tak daleko. Jest, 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 jest. Checkpoint. Blisko chyba to skończę. Jest piąta min... Jest już. Nie! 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 Sprint się wyłączył pod sam koniec! Jeden skok do checkpointa! Zmieniam arenę. Widzimy się na kolejnej. I chwila. Dobra, ja już nie wytrzymam nerwowo. Lepiej, żebyście nie widzieli, co się tu stało. Nerwiłem się. Spadaj. Eee, że wiecie.
No widzieliście ją! Ona ma flya czy coś. Nie, no, no dobra, ona ma skilla, ja nie. Przeskoczyłem pierwszy. Czy ja w ogóle na pierwszy klocek mogę wskoczyć? Dziękuję. U? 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 What? Pierdol się. Yy... Gdzie ten czek? To jest chyba już koniec. U! Na jednym, no, po prostu utrzymałem klawisze. Ej, czy nabrałem trochę skilla? Spierdalaj, ja to nie doskoczę. A! Doskoczyłem na lagu, jej! Eryk. Dobra, odrzucamy go, teraz nagrywamy, nie odbieramy. Potem go dodam do konfy może. Jak jeszcze raz zadzwoni. Tepnij. Nie na cheatach. Mm, nie. Ja idę do checkpoint. Zmieniam zaraz arenę.
Dobra, zmieniam arenę. Widzimy się na kolejnej. Dobra, i już jesteśmy na S siedem. To poszedł mój skill. Dobra. Czy można tam spaść? Dobra. A, tą mapkę lubiłem. Kiedyś sczytowałem ją. Najpierw zaliczyłem checkpoint drugi, a potem pierwszy. Tak dziwnie. Nie no, trochę mi laguje. Nawet Minecraft. Nie zaliczyłem żadnych checkpointów tutaj. Nigdy na oko, prosto do bazy. A nie, zapomniałem. Kiedyś tak próbowałem i się nie udało. Czekaj na mnie. Ty tam będziesz czekać. Czekać się nie ruszać. Będziesz czekać. No, będziesz czekać. O, będziesz na tym czekać. Potem tak sobie pójdziesz, jak skończę. Serio mi zlagowało? W Minecrafcie nie laguj mi. No ja muszę mieć nowego kompa do nagrywania. Bo z tym daleko nie pójdę. <laughs> Nie, ja się nie zgadzam. Ja miałem to w tym momencie skończyć.
Dobra. To już muszę przejść. Nie zrobię tak, że żadnego parkouru nie przeszedłem na odcinku. Aż taki słaby to już nie jest. Jednak nie jestem. Nie, to nie tak miało być. No chwilę. Ja muszę to przejść. Ale serio, na tym pierwszym parkurze to na serio sfailowałem z tym checkpointem. Kibicujcie mi. Łapka w górę i przejdę. Była łapka. Mocna łapka. Serio, to jest ten drugi. Nie no, musiało się sprint wyłączyć. Nie. Ja to przejdę. A, musiał to być ten drugi. Nie, nie, ja się nie zgadzam na takie <coughs> lagi. Serio, trudno jest się wkurzyć przy Minecrafcie. No i już przechodzi po kilka parkurów naraz. Ja na razie żadnego. Już wszystkie przelazła, ja żadnego. Czy ty flya używasz? Powiedz mi. Nie, ja się nie zgadzam na takie rzeczy. No weź. Pokaż mi, jak to robisz. O, kolejny jest. Czy na serio nawet nie mogłem przeskoczyć z początku na pierwszy klocek? Bez skojarzeń, proszę. Już teraz nie chcę laga. Jest! Była łapka. Był skok. Jedna łapka, jeden skok.
Do ludzie, jak się uda? Dwa skoki, proszę. Jest! Pierwszy checkpoint! Czyli już to skończę. Jej! Widziałaś, Grażyna, udało mi się. No zapomniałam, ty już jesteś przy i ostatnim parkurze i kończysz grę w ogóle. Dzięki. Jak ja to ja spadam? Sprint oczywiście. Gdzie jest w dupie? Gdzie mam ten parkour? W dupie. Gdzie mam ten odcinek? Na YouTubie. Ale na serio, no. Nie! Ja ciągle spadam. Nie mogę zrobić dwóch dobrych skoków. Nie wiem, przez lagi też spadam też dużo. No nie, ja muszę najpierw skończyć ten parkour. No nie, serio nie przeskoczę. Serio. Seriously. Będziesz mogła to zobaczyć później, Grażyna. Ja to będę kończył. Na odcinku raczej. Będziesz mogła to zobaczyć. Jak ja lamię. E, cześć, byłem za chwilę w wodzie. No nie, no musi lażyć aż tak. Znaczy tak jak w LoLu już. Nie, ja się nie poddam tak łatwo z tym łatwym parkurem. Lag, ja pierdolę. Lag poszedł, skok mi się nie włączył. No, fajnie.
Ja pójdę na inny parkour. Nie no, muszę ten przejść, jak już zyskam checkpointa. Jaki ladżyk! No nie zdążyłem spaść do wody. A nie zdążyłem przesunąć myszką. Wątpię, że chcecie oglądać, jak ja lamię, to zapauzuję nagrywanie i przejdę dalej. Do kolejnego checkpointu. Zrobiłem to, ludzie, drogą okrężną. Zamiast iść tą drogą, to poszedłem tą drugą drogą. Po prostu cofnąłem. Geniusz. To się nazywa nie umieć parkura. A, sorry, nie ta strona. Grażyna jest już na M cztery chyba. Czy tam na M trzy. <laughs> Na M sześć już na. Grażyna, zwolnij i poczekaj na mnie. Nie. <laughs> Jak ona przechodzi te parkury? Skończyłem! siedem minut dwadzieścia dziewięć sekund, sto siedemdziesiąt trzy sekund. Dobra, teraz idę do niej. Ej, który to medium? osiem. Nie, siedem. Dobra, ale jeszcze to zrobić szybko. Pełne skup... napięcie, skupienie na... Skupienie pełne napięcia. I co zrobi? Zladź. Cześć. No. Dlaczego tu nie ma P V P włączonego? Powinno być włączone P V P, żebym mógł ją zarzucić teraz tak chamsko. Doskoczę! Doskoczyłem! Kolejny raz doskoczyłem. Checkpoint to jest gdzie? Najważniejsza rzecz dla mnie. Checkpoint. A, spoko, tam jest. Ja jestem już przy szkle. I spadnę na pierwszym. Yy, dobra. No Grażyna.
Ona jest do, do wzięcia, więc ją weźcie. Stąd. No, mi uświadamia, jak ja jestem słaby w tą grę. Dobra, stój tam się nie ruszaj, a ja za ten czas przejdę cały parkour. Idź się napij coli, zjedz hamburgera, pojedź do McDonalda. Dobra. Nie musicie wbijać na ten serwer, nie musicie. To taka wiadomość. Dobra. On teraz kończy. Na chwilę. Hello YouTube. Grażyna kończy. Ja chcę przyjść tamtej drabinki. Jej! Przeskoczyłem. Ja serio mi się nie chce włączyć. O, idzie. Już nie idzie. Dobra. Ja miała włączone mikro na Skype'ie, a ja włączone, więc dlatego ona wiedziała, co ja mówię. Dobra, koniec z tym. Nie chcę tego już grać. To, to będzie tyle na ten odcinek. Ja się z wami żegnam. Pa, pa. Cześć.